Brakuje Ci funduszy na wymarzony skład? Chciałbyś zagrać Pele, Ronaldo Nazario czy Rudem Gullitem? W takim razie wbijaj na supercoinsy.pl. Najlepsze coinsy w sieci, wiele metod płatności oraz najszybsza dostawa. Z kodem rabatowym PABLO coinsy 5% taniej, link znajdziecie w opisie filmu. FIFA 19 Ultimate Team Road to Glory, odcinek numer 7. Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście thepablo, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale z tej serii. Jak widzicie po tytule, trafiłem naprawdę niesamowitą kartę. Nie wiem, czy wiecie konkretnie, jaką kartę trafiłem, czy też po prostu dałem wam taki znak zapytania i nie spoilerowałem wam konkretnie, jakiego piłkarza trafiłem, jednak trafiłem coś naprawdę kosmicznego i to na pewno po tytule już się dowiedzieliście. No pod tym filmem naprawdę no musi być dużo łapek w górę, 600 łapek w górę, kolejny odcinek oczywiście z maratonu już jutro w niedzielę, ponieważ gdy nagrywam to dobiliście 400 łapek w górę, czyli odcinek ten, który teraz nagrywam, pojawi się w sobotę o godzinie 10:00. No ale ogólnie, <laughs> jako że naprawdę trafiłem niesamowitą kartę, no to 1000 łapek w górę pod tym filmem to jest rzecz wręcz pożądana, więc każdy zostawia łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybuje kanał, kliknijcie również w dzwoneczek. I jeszcze tutaj macie na karcie, czy tutaj film, który pojawił się wczoraj na kanale i tam mówiłem wam, żebyście zadawali mi pytania do Q&A, tylko pytania z tamtego odcinka, który pojawił się wczoraj, będą brane pod uwagę, także jeżeli chcecie wystąpić w Q&A, to wbijcie w ten film, macie tutaj na karcie na górze, tak jak mówię, ten film był wczoraj, pojawił się na kanale, czyli ten rozpoczynający maraton, tak jakby żebyście tutaj wiedzieli konkretnie, o który film chodzi. No i jeżeli będzie jakieś konstruktywne pytanie, to najprawdopodobniej wystąpi to pytanie w Q&A. No dobra, już chyba o wszystkim powiedziałem, o subskrypcjach, o łapkach, o dzwoneczkach, już wszystko wyżebrałem, także teraz po prostu przechodzimy do materiału i lecimy. Ok, zanim przejdziemy jeszcze do paczek, wam pokażę jeszcze skład, którym grałem w FUT Champions trzecim i prawdopodobnie w piątym Division Rivals, jakoś tak, jak wiecie, zbudowałem ten skład, mówiłem wam to chyba 10 razy po PGA, oczywiście we wtorek. Dograłem sobie tam tą rangę czwartą w dywizji czwartej swoją drogą, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, spadłem z dywizji trzeciej do dywizji czwartej tym składem, więc mało grałem tego Rivalsa pierwszego tym składem, później grałem całe już Division Rivals, za które oczywiście nagrody zaraz zobaczycie, oraz FUT Champions. No i ogólnie tutaj wam pokażę tylko, że zrobiłem Edena Hazarda pod koniec chyba FUT Champions, coś w tym stylu, i tą kartą po prostu sobie grałem w tym składzie, jak widzicie 18 spotkań, 9 bramek, 10 asyst, karta. Szczerze, w poprzednich FIFAch mi się troszkę nim lepiej grał, pamiętam jak był Player of the Month w FIFA 17, to była naprawdę genialna karta.
Także myślę, że nie ma co przedłużać. Tak wyglądał skład oficjalnie, którym grałem w FUT Champions numer 3 i chyba z tego co wiem to Division Rivals numer 4 oraz Division Rivals numer 5. No a teraz słuchajcie, po prostu przechodzimy do paczek, bo już nie chcę tego przedłużać. Zapraszam Was na naprawdę wielki spektakl pod tytułem otwieranie paczek za FUT Champions oraz Division Rivals. Lecimy! Okej, także lecimy z paczkami za FUT Champions numer 3 oraz za Division Rivals. Wbiłem Golda jedynkę oraz pierwszą rangę dywizji czwartej, także naprawdę konkretne nagrody nas czekają. No i przechodzimy najpierw do nagród za Division Rivals. No i tutaj mamy trzy opcje. Ja oczywiście aktualnie transmituję na żywo, także zapytam się widzów, którą opcję bierzemy. Mi się wydaje, że oni będą za opcją drugą, no wiadomo, wymienne paczki, może i jest ich mniej, ale są za to wymienne, także mi się wydaje, że wtedy są po prostu większe emocje, ponieważ można taką kartę sprzedać, jeżeli oczywiście ewentualnie coś dobrego trafimy. Okej, tak jak myślałem, czat wybrał oczywiście numerek 2, no oczywiście <laughs> najlepsze, oczywiście tu niektórzy piszą 3, ale ja wybieram 2, tak mam nadzieję, że to będą wymienne paczki, tak dokładnie wybieramy opcję 2, potwierdzamy wszystko, wszystko jest w porządku. No i tak jak mówię, ranga pierwsza dywizji, oczywiście czwartej, spadłem swoją drogą z dywizji trzeciej, no ale to nieważne, to wytłumaczę w odcinku, to pewnie już wam tłumaczyłem w ostatnim odcinku Road to Glory. Także mamy mega paczkę, 240 punktów, naprawdę nagrody są genialne. Teraz przechodzimy za odebranie nagród za FUT Champions. Ok, odbieramy teraz paczki za FUT Champions ranga Gold 1, także naprawdę Gold 1 wpadł, naprawdę fajna ranga. Udało się wreszcie tego Golda 1 wbić, powinienem wbić już ją w pierwszym FUT Champions powinienem wybrać, ale jednak nie udało mi się wtedy, także trzecie FUT Champions mamy Golda 1, mamy dwóch player pick. No i mam nadzieję, że wypadnie jakaś dobra karta, liczę na Martiala. No i do tego 50 tysięcy monet, dwie paczki za 100 tysięcy i 2000 punktów. Ok, lecimy z pierwszym player pickiem. Także wybieramy i mam nadzieję, że będzie Martial. Proszę, Antony! Jest Martial! Przepraszam, że tak krzyknąłem, ale jest Antony Martial. Słuchajcie, pierwszy raz czuję się taki mega doceniony przez tą grę. Naprawdę, grałem wszystkie 30 spotkań i pierwszy raz poczułem naprawdę, naprawdę taki wielki zaszczyt, że mogę tutaj widzieć na swoim ekranie Anthony'ego Martiala. Genialna karta. No, jak na ten etap gry naprawdę myślę, że zrobi mi różnicę w FUT Champions. Także absolutnie sobie wybieramy tego Anthony'ego Martiala, żebyśmy się tutaj nie pomylili. Wybieramy Anthony'ego Martiala. I tak teraz z marszu przejdziemy do drugiego wyboru. I mam nadzieję, że będzie to po prostu jakaś również dobra karta. I jest Jordan Pickford, także naprawdę uważam, nie chcę nic mówić, oglądałem nagrodę u Kamyka oraz Ksenka. Ksenku również chyba, nie, Ksenku nie trafił Martiala, trafił Di Marię. Kamyk trafił Martiala, ale ja mam do tego jeszcze Jordana Pickforda. Również fajna karta, 85 overalla, także również no, wybieramy najwyższy overall. No i naprawdę to rozdanie jest naprawdę mega satysfakcjonujące, są naprawdę to fajne karty. No i cóż teraz, mam nadzieję, że również będzie dobrze lecieć paczka za 100 tysięcy i za paczka 50 tysięcy, naprawdę jeszcze nas czeka dużo emocji. Wysyłam do klubu i lecimy. Artur Lebiedziński, bardzo dziękuję za suba i dla Ciebie paczka piłkarzy Prime Złota. Mam nadzieję, że coś będzie, to jest jedna z gorszych paczek dzisiejszego wieczoru, ale mimo wszystko nie ma ekranów, no niestety nie ma ekranów. No jest tylko Guaita, jest tylko Guaita. Pierwszy raz szczerze widzę tego piłkarza, to jest dosyć ciekawa, ciekawa sprawa. No ale to jest paczka dopiero na rozgrzewkę tak naprawdę, bo przed nami naprawdę 4 mega, mega, mega grube paczki. To sobie oczywiście wszystko powysyłałem do klubu. I mnie martwi, że mamy zapchaną listę transferową, będę musiał to chyba zmienić. Okej, kolejna paczka dla Szumixa, bardzo dziękuję za suba, pozdrawiam i lecimy z kolejną paczką. Mega paczka tym razem, także naprawdę to już jest konkretna paczka. I tutaj niestety również nie ma walkoutu, ale za to są ekrany, także no idziemy do przodu, pozytywniej, pozytywniej. Hiszpania i jest to zawodnik pod tytułem Illarramendi, ale jest to 84 overalla, także naprawdę jestem zadowolony z tej karty. Jestem zadowolony z tej karty i co tutaj mamy dalej? No tylko mam Illarramendiego tak naprawdę, no ale karta coś tam, no może teraz nie jest za dużo warta, ale pewnie zdrożeje, jak będzie jakieś SBC. Także to sobie zaraz wyślemy wszystko do klubu. Ok, wysyłam do klubu i lecimy z kolejną paczką już za 50 tysięcy. Kolejna paczka bez przedłużania dla Dawida Rymarza, pozdrawiam bardzo serdecznie subskrybenta. Paczka rzadkich zawodników, no i tutaj walkout jest pożądany i tego walkoutu niestety nie otrzymujemy. Tego walkoutu niestety nie otrzymujemy. Mamy również ekrany. I to jest Jimenez. To jest Jimenez 80, ponownie 4 overalla. Karta, no kurde, to nie jest zła, no ale to no, chyba nie jest piłkarz zbyt dużo warty. Zobaczmy, ile Jimenez kosztuje aktualnie. No Jimenez, no kurde, te karty w ogóle 84 nic nie kosztują, także naprawdę to jest mega słabe. Zobaczmy, ile Caldara, o nie, czekajcie, tutaj wysłałem Caldarę sobie tutaj, zobaczmy, ile warty jest, najprawdopodobniej nic nie jest warty, ale dobra, wyślijmy sobie na listę transferową. No i przed nami dwie najlepsze, dwie mega grube paczki, które otworzymy sobie w ciemno. Okej, otwieramy paczkę w ciemno dla Kondzia, pozdrawiam bardzo serdecznie ostatniego subskrybenta. Paczka za 100 tysięcy monet w ciemno, teraz sugeruję się tylko tym, co mi napiszą osoby na czacie. Czy będzie walkout w ogóle w tym odcinku? To jest najlepsze pytanie. Widziałem, że Kcenku trafił Dawida Silva i Pogbę w jednej paczce, naprawdę, no zazdro, nie ma co ukrywać, bo nie dość, że dwa walkouty, to jeszcze to zaskoczenie, że Pogba, który jest warty 500 tysięcy coinsów, Ja na razie nie wiem, co w tej paczce wypadnie, no ale kurde, dwie paczki za 100 tysięcy gold, jeden to jest dosyć wysoka ranga, więc fajnie by coś padło. Kempo, witam bardzo serdecznie. No i lecimy. Co było w player picku Adi Play? No przekonasz się na odcinku, ale jako że jestem dobrym youtuberem, to ci powiem. Walkout, jest walkout! Ludzie mi piszą, że jest walkout, czyli to jest walkout, to jest ikona? Wow, piszą, że jest wow. Mistrz Bartek napisał, że jest ikona, nie ma, ha, Mertens. Dries Mertens drugi raz? Nie gadajcie, Inzaghi, nie no, Inzaghi to nie jest, bo widziałem, jak ktoś tam pisał wcześniej, że będzie Inzaghi. Drugi raz w tej Fifie trafiam Mertensa chyba, okej. Kurde, no myślałem, że może jakiś Eden Hazard, właśnie tak. No nie, no czy jest walkout? Chyba jest walkout z tego, co widzę. I drugi raz trafiam na tym samym koncie Driesa Mertensa, co jest dobrym trafem, jakby nie patrzeć. Dokładnie jest Dries Mertens. Zobaczmy, może coś w tej paczce tutaj jeszcze będzie. I witam 600 osób na streamie. Bardzo, bardzo... Jest Inform Vecino! Okej, myślałem, że może coś lepszego, aczkolwiek jest Inform, całkiem pozytywnie. Warta karta jest kilkanaście tysięcy zawsze końców, a Dries Mertens trzyma cenę cały czas około, widzę, że 90 tysięcy, także naprawdę mi się wydaje, że no może to nie jest Pogba, może to nie jest Pogba Ksenka, ale mimo wszystko jest to dobra karta. Zobaczmy ostatnią zawartość paczki, wysyłam do klubu i zaraz przechodzimy do ostatniej paczuszki za 100 tysięcy monet. No i ostatnia paczka dzisiejszego pack openingu za FUT Champions i za Division Rivals Headshot.pl. Pozdrawiam bardzo serdecznie i to dla Ciebie leci paczka. Oczywiście otwieram w ciemno ponownie. W pierwszej paczce za 100 tysięcy był Dries Mertens, 87 overalla, karta genialna, bo warta powyżej 50 tysięcy monet, no chyba około 90 nawet, z tego co tak sprawdzałem na szybko. No także zobaczmy, co będzie w drugiej paczce. Nie ukrywam, no chciałoby się trafić kartę jakąś wartą plus 200 tysięcy, no ale mimo wszystko szanuję tego Mertensa na pewno. Zobaczymy, co będzie w drugiej paczce. Tiger Officer, witam bardzo serdecznie. No i otwieramy, no i otwieramy. Co ciekawego zobaczymy w tej paczce. Zychu, witam bardzo serdecznie, witam bardzo serdecznie. Okej, dobra, co tutaj ciekawego będzie? Walkout, ludzie piszą, że jest walkout, drugi walkout jest chyba. Czy Bauman, Ikona, Icardi, Fabian, kurde, nie wiem, co to będzie. Fabian If. Walkout, ludzie piszą, że jest walkout, czyli chyba faktycznie jest walkout. Ludzie piszą, że Fabian If. Nie wiem, kto to jest. No dobra, włączam monitor. Podobno jest to Fabian. Zaraz zobaczymy. Fabian Napoli. No dobra, no dobra. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie będę się wypowiadał na ten temat. Fabinho, nie, Fabian. Fabian Inform 84 overalla. Nie ukrywam. Sądziłem, że to może być będzie coś lepszego. Aczkolwiek 84 overalla Inform, ile ta karta może być warta, nie wiadomo. Nie, nie! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie! Nie! Po prostu nie wierzę! Nie! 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 Po prostu nie wierzę! Nie mam pytań!
Nie! Nie! Nie mogę! Nie! Nie, po prostu nie mogę! Ja pierdzielę! Pierwszy raz w życiu trafiłem Messiego! Pierwszy raz w życiu trafiłem Messiego! Co? Co jest grane? Co jest grane? Ja pierdzielę, ale mam przestery! Ściszam mikrofon, ja nie mogę! Nie mogę po prostu! Trafiłem Leo Messiego! Co? Nie mam pytań po prostu! Nie mam pytań, nie mogę! Niemożliwe! To jest niemożliwe po prostu, naprawdę, cały się trzęsę! Co? Leo Messi? Z mojego ulubionego klubu? Co jest grane? Po prostu nie mogę, naprawdę. Dla mnie jest to niesamowita, niesamowita sprawa. Ja pierniczę, nie. Za to, słuchajcie. Nie. Nie. Słuchajcie, za to naprawdę należy się łapka w górę, bo to po prostu co trafiłem, to jest po prostu niesamowite. Pierwszy raz w życiu tyle czekałem czasu, żeby coś trafić. Tyle lat grałem w FIFA, czujecie? 4 lata grałem w FIFA, żeby trafić wreszcie Leo Messiego. Nigdy nie trafiłem ani Ronaldo, ani Messiego. Co po prostu to jest niemożliwe, naprawdę, to jest niesamowite. Za to należy się łapa w górę, bo to jest po prostu nieprawdopodobne. To jest nieprawdopodobne, naprawdę, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, absolutnie, nie. Nie, wysyłam to do klubu, słuchajcie. OMG. Wysyłałem to do klubu na szczęście. 750 osób na streamie. Zostawcie łapę w górę, bo to jest historyczny stream. Taka rzecz się po prostu nie trafi. Taka rzecz się po prostu nigdy nie trafi. Już na moim kanale prawdopodobnie nigdy. Nie wierzę w to, naprawdę. Nie mogę po prostu... Nie mogę zrozumieć tego, jaki to jest fenomen po prostu, żeby trafić Leo Messiego w paczce. Nie mam pytań, naprawdę. To quickselujemy, bo to jest już niepotrzebne. Quickseluję. Co za pack opening? Gold 1. Poczekajcie, jeszcze raz. Wejdźmy sobie do naszego mojego klubu. Wejdźmy do mojego klubu. I tutaj jest Leo... Czajcie bazę, tu jest Leo Messi. Nie, nie mam pytań po prostu, czekajcie. Aż dam tytuł, że trafiłem Messiego. Naprawdę się tak mega podjarałem. Nie mogę w to uwierzyć nadal, nie? Nie mogę w to uwierzyć po prostu. No i słuchajcie, jak widzicie, trafiłem Leo Messiego, mój najlepszy pack opening w historii grania w FIFA. Oprócz tego, że trafiłem Messiego, tak widzicie, jeszcze trafiłem Mertensa i w ogóle ten walkout Inform 84, który Poprzedził tego Messiego, to w ogóle było niesamowite. Nie spodziewałem się, że w taki sposób właśnie będę miał okazję trafić Messiego, <laughs> że nie wyświetli się on po prostu na głównej paczce. Niesamowity pack opening, za to naprawdę jeszcze raz mówię, należy się łapeczka w górę. Tak jak mówiłem wcześniej, 1000 łapek w górę, żebyśmy minimum wbili, będzie to bardzo fajny wynik. Subskrybujcie kanał po więcej, klikajcie dzwoneczek. No a teraz się już z wami żegnam, bo jest godzina 2:23, ja dla was montuję ten odcinek. No i lecimy z maratonem, oczywiście jeżeli wbijecie 600 do 10 godzin, do 10:00 do niedzieli, to oczywiście w niedzielę również będzie odcinek o godzinie 10:00, także do zobaczenia. W moim przypadku to dobranoc, do usłyszenia, no i cześć.